Wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosenka jest ta.
Prawda, czasami bywa też wesołe, a na pewno jest ciekawe dla studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Okazuje się bowiem, że na naukę nigdy nie jest za późno, zwłaszcza gdy zdobywa się ją w atmosferze pozbawionej stresujących sesji egzaminacyjnych.
U nas już się nic nie musi. U nas po prostu przychodzimy i zdobywamy wiedzę.
Jak tu nie korzystać z życia, szczególnie gdy z wielu atrakcji można skorzystać po atrakcyjnej cenie.
Uczestniczymy w bardzo wielu imprezach, które organizuje miasto i dla seniorów, i nie tylko dla seniorów, prawda? Na przykład w tym miesiącu teraz mamy Dzień Babci, 15 w starostwie był Dzień Babci, oferowali nam badania lekarskie. Dzisiaj mamy zaproszenie na piątek do Filharmonii na koncert po 8 zł bilety i wykorzystujemy te promocje, które miasto i instytucje w mieście dla nas, no, nam jakby obniżają ceny.
Bywa wesoło, bywa ciekawie, ale co wtedy, gdy, jak dalej mówi tekst piosenki, wzrok i słuch już nie ten?
Olsztyn dysponuje wsparciem instytucjonalnym. Są to domy pomocy społecznej, to są placówki całodobowe. Na terenie Olsztyna jest ich 6. Są placówki wsparcia dziennego, które są prowadzone przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Olsztynie. To są dzienne domy pomocy, w których oprócz realizacji usług wspomagających można również skorzystać z rehabilitacji, z posiłku, który bardzo często jest przygotowywany pod potrzeby osób starszych, seniorów, którzy mają wiele różnych schorzeń.
Oprócz tego w ramach resortowego programu Senior Plus na lata 2015-2020 zorganizowane zostały dwa dzienne domy Senior Plus i Senior Wigor.
Oba domy zrzeszają 120 mieszkańców Olsztyna powyżej 60 roku życia. Odbywają się różnego rodzaju zajęcia, takie aktywizujące społecznie, ruchowo, edukacyjnie, kulturalnie, oświatowo.
Oprócz problemów zdrowotnych, utrapieniem dla wielu seniorów są też wyzwania cywilizacyjne.
Bardzo prężnie działa w Olsztynie Olsztyńska Rada Seniorów, która również realizuje działania na rzecz seniorów. Właśnie są to działania miękkie, na przykład zajęcia komputerowe, spotkania z władzami, instytucjami, są to i lekarze z różnych specjalności, są policjanci.
Miło jest korzystać z życia, kiedy zdrowie dopisuje i ciekawie można spędzić czas. Seniorzy niejednokrotnie oczekują również pomocy materialnej ze strony miasta.
Tu najczęściej jest to wsparcie na zakup leków, usługi opiekuńcze, które są świadczone w miejscu zamieszkania takich osób, seniorów, którzy Są niesamodzielni.
Nasza krótka relacja nie wyczerpuje pełnego zakresu wsparcia dostępnego dla osób starszych w naszym mieście. Jedną z ostatnich form pomocy jest realizacja klubu Senior Plus. Od stycznia 2020 roku ruszyła rekrutacja osób w wieku powyżej 60 lat chętnych do udziału w tym projekcie.